Jest z nami trener Maciej Stolarczyk. Trenerze, z nami ostatni sparring podczas zimowego okresu przygotowawczego. Zremisowaliśmy w Lublinie z Motorem 1-1. Wynik, wiadomo, ukazuje remis, natomiast samo spotkanie wyraźnie przebiegało pod dyktando Jagiellonii.
Zgadza się, chociaż dzisiaj musieliśmy zweryfikować plany i mieliśmy grać na naturalnej murawie na głównym boisku Motoru Lublin, ale ze względu na obfite opady śniegu musieliśmy zagrać na sztucznej płycie, co spowodowało weryfikację założeń i trochę szersze spektrum zmian, które musieliśmy zrobić. Poza tym też dopadła nas grypa mocniej w ostatnich dniach. Kilka osób wypadło ze składu i to też w jakiś sposób wzburzyło nasz plan, choć też nie ukrywam, że będzie to scenariusz, którym prawdopodobne jest w meczach ligowych, iż będziemy mieli takiego rodzaju ubytki ze względu na kartki, kontuzje i też musieliśmy to przetestować. A jeśli chodzi o sam przebieg meczu, no myślę, że to spotkanie również dało w jakiś sposób odpowiedź na kwestie, nad którymi cały czas pracowaliśmy przez okres przygotowań, mianowicie na kreowanie sytuacji w dzisiejszym meczu. To ten aspekt był w dobrej ocenie w wykonaniu zawodników, zabrakło nam skuteczności. Wykreowaliśmy sobie kilka dogodnych miejsc do strzelenia bramki, a gdzieś tam nie mogliśmy w tej ostatniej fazie umieścić piłki w siatce, ale trzeba też podkreślić, że zespół Motoru, jak na zespół, który grał dwie klasy niżej, jest bardzo dobrze zorganizowany i rzeczywiście uważam, że ta organizacja bardzo, bardzo dobrze wpływała na to, jaki przebieg miał mecz. Co prawda też straciliśmy bramkę i to też jest godne uwagi dla mnie, bo to jest też element, moment, nad którym mocno pracowaliśmy i widać, że jeszcze ten nacisk na właśnie tą grę obronną, w szczególności w newralgicznych fazach, kiedy przeciwnik ma piłkę albo kiedy przeciwnik jest w fazie defensywnej, musimy te kontrataki lepiej zabezpieczać i to był i po jednym z takich kontrataków zespół Motoru strzelił dla nas bramkę, także to gdzieś kolejna odpowiedź, myślę, że sporo elementów bardzo pozytywnych, no i scenariusz, który może nam się również przytrafić w meczach Ekstraklasy.
Jeżeli chodzi, trenerze, o grę ofensywną, kreowanie sytuacji, o dochodzenie do sytuacji strzeleckich, czy to była ta Jagiellonia, którą na co dzień chce trener widzieć w Ekstraklasie?
No życzyłbym sobie, nie ukrywam, stworzenie sobie w meczu 5, 4, 5 dogodnych sytuacji do strzelenia bramki, bo to w przypadku, kiedy nasza skuteczność będzie na normalnym poziomie, to są to dla nas momenty, w których będziemy bardzo niebezpieczni. Tak jak wspominałem, pielęgnowaliśmy ten aspekt, ale zwracając ogromną uwagę na grę defensywną, myślę, że ona dzisiaj też była poprawna. Musimy oczywiście zwiększyć czujność i zabezpieczać się przed kontratakami przeciwnika i to jest związane z naszą organizacją, ale myślę, że tu już jesteśmy blisko tego, czego oczekujemy, czego ja oczekuję od zespołu, abyśmy bramek nie tracili.
Trenerze, nieobecni Aurelion, Nene, Mateusz Skrzypczak, Miłosz Matysik. Na ile poważne są to absencje i czy jest szansa, że czwórka ta będzie gotowa już za tydzień w Gliwicach?
No, tak jak mówiłem, przez cały okres przygotowań dopadała nas grypa. Mieliśmy w związku z tym sporo pauz, no i tak też się stało w tym przypadku. Mamy kilka drobnych urazów i mam nadzieję, że sztab medyczny w przyszłym tygodniu postawi na nogi tych piłkarzy, a jak nie wszystkich, to w większości będziemy mogli z nich skorzystać w meczu z Piastem Gliwice.
Trenerze, teraz podsumujmy jeszcze trochę ten okres przygotowawczy, który miał dla nas nietypowy przebieg, zważywszy na mundial, który w grudniu zakończył się w Katarze. Od 14 grudnia drużyna w zasadzie bez krótką, tą kilkudniową przerwą na święta Bożego Narodzenia przygotowywała się najpierw w Białymstoku, później w Turcji, teraz znowu w Białymstoku, tak powiedzmy w skali od 1 do 10, jak trener mógłby ocenić te no, prawie 6 tygodni, które minęło od momentu, w którym rozpoczęliście treningi?
Znaczy nie chciałbym tutaj wystawiać not za ten okres przygotowań. Większość rzeczy, które mieliśmy założone, były zrealizowane, ale też w związku z chociażby z tym panującym wirusem troszeczkę nas tutaj ta choroba przetrzebiła, ale te rzeczy, które były dla nas kluczowe, to były rzeczy, którymi się zajmowaliśmy w okresie przygotowań. Także tą organizacją związaną z grą naszą defensywną, pielęgnowaniem kreowania naszych sytuacji, które z reguły w meczach mieliśmy sporo. Także no, to są aspekty, które dla nas były głównymi elementami, jeśli chodzi o temat przygotowań. Dłuższe przygotowania, bo ta przerwa była też dłuższa. Z reguły To są czterotygodniowe przygotowania do przedsezonowe. Teraz mieliśmy troszeczkę dłuższy okres czasu, mogliśmy zdiagnozować trochę mocniej zawodników po to, żeby też zastosować profilaktyki. Także pod tym względem na pewno był to pełniejszy okres przygotowań.
Jeżeli chodzi o grę defensywną, o której trener powiedział, rozegraliśmy 5 sparingów i chyba taka rzecz, która może trenera martwić, to fakt, że w żadnym z nich nie zagraliśmy 0 z tyłu.
Zgadza się, to prawda, ale też tylko w jednym nie strzeliliśmy bramki, także to jeżeli patrzymy na szklankę do połowy pełną, to tutaj na pewno ten aspekt jest elementem, nad którym cały czas pracujemy i cały czas gdzieś ten nacisk na fazę defensywną jest położony mocno. No to jest dla mnie rzecz jasna i oczywista, że tracąc bramki mamy tą trudność w postaci jakiegoś bagażu, dlatego też nad tym elementem pracujemy mocniej, aby go wyeliminować z meczów, które będą nas czekać w okresie rozgrywek Ekstraklasy.
Jeżeli chodzi o grę, tak jak rozmawialiśmy wczoraj, system gry oczywiście, trener bardzo konsekwentnie podczas wszystkich sparingów ustawiał czterech defensorów z tyłu. Czy to oznacza, że także czwórka z tyłu zagra przeciwko Piastowi Gliwice, czy może trener zada takiego ćwieka trenerowi Vukoviciowi, że no a co, no to teraz wymyśl, jak wyjdziemy na ciebie.
Znaczy na pewno nie będę zdradzał planów. Ten czas pierwszej rundy, którą mieliśmy, był czasem poświęconym rzeczywiście na grę trójką obrońców i zespół, w związku z tym, że wielu zmian nie mieliśmy w drużynie, zna ten system, też w tym systemie rozegraliśmy część meczu w jednym z meczów kontrolnych, także jesteśmy przygotowani na oba warianty i w zależności od tego, jakich zawodników będę miał do dyspozycji, skorzystamy wtedy z ustawienia, nad którym trenowaliśmy.
To zapytam jeszcze o zmiany. Tak jak trener powiedział, tych zmian nie było zbyt wiele. Odszedł Bogdan Cyro, odszedł Fedor Czernych, dołączył do nas Aurelion, czyli praktycznie rzecz ujmując, teoretycznie oczywiście tych zmian nie ma zbyt wiele. Z drugiej strony zdrowy jest Tomek Kupisz, zdrowy jest Michał Pazdan, co względem rundy jesiennej jest dużym wzmocnieniem.
Zgadza się, doszedł też Taras Romańczuk, który mi przez pół rundy również pauzował, także no, to na pewno są zawodnicy, którzy mają określoną wartość, określony poziom sportowy i na pewno ten poziom pomaga zespołowi być lepszym, bo nie ma co ukrywać, że poziom poszczególnych graczy daje sumarycznie poziom zespołu, także bardzo się cieszę, że ci gracze są gotowi i w większości przepracowali ten okres przygotowań w całości. Co prawda dzisiaj teraz Grał 45 minut, ale to też było związane z jego powrotem po chorobie.
To jeszcze, trenerze, zapytam o takie indywidualne podsumowania. Wojtek Łaski tak trochę chyba niespodziewanie został tak nieoficjalnym królem strzelców przygotowań. Dwie bramki strzelone, jeden w meczu z Wisłą Płock, drugi dzisiaj. Jak pan ocenia tego chłopaka, bo mam wrażenie, że on już w końcówce rundy jesiennej w tym meczu z Lechem nieźle, nieźle wyglądał. Czy bliżej jest tego grania i czy w ogóle ma już trener w głowie tą wyjściową jedenastkę na Piasta Gliwice?
Tak, mam wyjściową jedenastkę w głowie, ale chcę przypomnieć, iż to tak naprawdę drużyna stanowi o sile, o jakości i tak jak tutaj w przypadku Wojtka, bardzo się cieszę z tego, że ma liczby, że strzela bramki i mogę z niego skorzystać, czy to w wymiarze od początku meczu, czy też w przypadku, kiedy będziemy mieli taki moment na jego wejście. Bardzo mnie cieszy rywalizacja, bo rywalizacja w zespole pozwala na podwyższenie umiejętności graczom, na ich rozwój i to jest dla mnie też kluczowe. Rywalizacja to punkt numer jeden, w której zawodnicy podnoszą swoje kwalifikacje.
To jeszcze na koniec wydaje się, że takim dużym atutem jest to, że my wchodzimy w nową rundę bez poważniejszych kontuzji, bo tutaj Kasper Tabić jeszcze dochodzi do siebie już treningowo po tej kontuzji, ale jak przypominamy sobie sytuację z lata, kiedy nie było Pawła Olszewskiego, właśnie wypadł nam Tabić, zaraz później wypadł Pazdan, to w zasadzie to już mocno uszczupliło naszą sytuację w defensywie. Teraz w zasadzie wszyscy są zdrowi.
To na pewno olbrzymi plus, olbrzymi pozytyw. No, oprócz tych wirusowych kwestii, to rzeczywiście jest duży plus tej sytuacji, którą mamy teraz przed rundą rewanżową. Także no, mam nadzieję, że ten stan posiadania, który mamy, będzie nas obowiązywał i będziemy dalej dbali o zdrowie zawodników, a przede wszystkim będziemy wygrywali spotkania.
To jeszcze na koniec, za tydzień ten pierwszy mecz ligowy i od razu zaczynamy meczem o 6 punktów z Piastem Gliwice. Wiadomo, że w grudniu czy nawet na początku stycznia nikt jeszcze za bardzo o tym nie myślał, ale już czy teraz jest takie nerwowe patrzenie na tabelę, czy zaczyna się już takie kalkulowanie, czy na razie swobodnie podchodzicie do tego, co nas czeka w przyszłą niedzielę?
Znaczy, ja myślę, że jak wszyscy sobie zdają sprawę, to nie jest, nie gramy tutaj o puchar, no nie chcę mówić po prostu o puchar, który jest nagrodą za uczestnictwo, tylko gramy o bycie w ekstraklasie, o bycie w elicie. Wszyscy sobie zdają z tego sprawę, jak to jest ważne i jak Jaki to jest temat, ale chcę też podkreślić, że ci piłkarze mają swoją wartość, potwierdzili ją niejednokrotnie w Ekstraklasie i skupiamy się tak naprawdę na swoich zadaniach, na tym przyszłym meczu, który nas czeka. Oczywiście z olbrzymią świadomością tego, w jakiej sytuacji jesteśmy, w jakiej sytuacji jest klub i czego potrzebujemy.